Wybraliśmy się do Japonii na sesję ślubną. Odwiedzimy Tokio i pokażemy Wam miejsca pełne tradycji oraz nowoczesności. Zapraszamy na relacje z tego wydarzenia.
Witamy Was z Japonii, jest godzina dziewiąta trzydzieści, siódmy listopad. Idziemy dzisiaj na sesję.
Na sesję.
Akurat zabraliśmy, słuchajcie, suknię ślubną. Paulina później będzie w nią wchodzić, ale jest jeden szkopuł.
Dzisiaj bardziej casualowo, ale Daniel za to nie wziął garnituru, także ja będę wyglądać ładnie.
A ja założę kimono, będziemy wypożyczać prawdopodobnie czarne kimono i zobaczymy, <clears throat> jakoś postaramy się, żeby to uratować.
Trochę improwizacji.
Pierwszym zdarzeniem z tradycją jest świątynia Sensoji, wybudowana w sześćset czterdziestym piątym roku. Świątynia znajduje się w dzielnicy Asakusa i przyciąga rocznie trzydzieści milionów osób.
Palą się takie kadzidła i jak się dodaje tak na twarz, podobno ma sprawić, że będzie się mądrzejszym. Ale tego się nie wdycha, tylko się... No tak jakby musisz w tym zanurkować, wiesz.
Dzisiaj mamy taki specjalny reportażyk. Marek działa ze swoimi obiektywami, Paulinka pięknie wygląda.
To mają najlepsze pocztówki na świecie, to po prostu możesz takie majstersztyki kupić, takie rozkładane, takie ogromne, wiesz, że rozkładasz cały taki parawan tego i wystają jakieś różne rzeczy.
Z tymi żurawiami.
Kolejną atrakcją jest zwiedzanie marketu Tsukiji. Idziemy na sushi do ukrytej wśród wąskich uliczek restauracji.
Ale idziemy dalej. Dalej jeszcze prosto, prosto.
Następnie udajemy się do świątyni Meiji Jingu poświęconej duchom cesarza Meiji oraz jego żony. Jest to ważny chram, w którym odbywają się liczne uroczystości.
Za nami są teraz butelki, baryłki po sake, które są tutaj ofiarowywane przez firmy właśnie, które produkują sake. Zaraz wejdziemy do Purikury, czyli miejsce, gdzie możecie sobie zrobić zdjęcia bardzo przerabiające twarz.
Zobaczcie, czego żeśmy dokonali. Co może być lepszego niż tyle psów? Chyba nic.
O, jedzie, patrz!
To jest taki autobus. Hachiko.
Shibuya to młodzieżowa dzielnica mody pełna sklepów, restauracji i klubów. Jest to jedna z najczęściej odwiedzanych dzielnic, a my trochę się po niej pokręcimy, ponieważ jest to nasz ostatni punkt przed sesją.
Strażacy.
Następny dzień minął nam na sesji zdjęciowej. Po przebraniu w kimono ponownie udaliśmy się do Sensoji.
To jest kimono, tradycyjny strój japoński. On się składa z dwóch części. Tutaj mam pod sobą taką, taką podkoszulkę, następnie całe nakrycie. To jest śmieszne, takie dwa łączone, one są na magnes akurat. Następnie towarzyszy temu wszystkiemu pas, no i narzuta. No i oczywiście sandały oklapki.
Naszym ostatnim przystankiem był park Hamarikyu, w którym napiliśmy się tradycyjnej maci, siedząc na matach tatami.
Stoimy teraz przy wejściu do herbaciarni, czekamy na naszą kolej. Czekamy, może jakoś to szybko pójdzie. Dużo wycieczek jest dzisiaj.
No zobaczcie, jak ona genialnie wygląda.
Tutaj jedyne, co możecie dostać, to taką tradycyjną matchę z tradycyjnym ciastkiem japońskim.
日本語大丈夫ですか？はい、ありがとうございます。えーそうしましたらですね、こちらのお菓子が。
Pojedzone. Mieliśmy nagrać, ale chyba nie wyszło.
Ja jeszcze mam.
Bardzo dobre, polecamy. Patrzcie na scenerię. Przed wyjazdem nie mogło zabraknąć wizyty w obrotowej suszarni, która nazywa się Kura Kaitenzushi. Tak minęły nam dwa bardzo intensywne dni w Tokio. Link do naszego Patronite'a możecie znaleźć poniżej w opisie.